Siema, siema. Kolejny dzień, więc jak zawsze, Duele GeoGuessr, Gold trzy, bez przedłużania, lecimy. Jest przeciwnik ze Szwajcarii. A, jedziemy po prawej. Jedziemy po prawej i nie <laughs> wiem co. To nic jest nad nami, nie fajnie. Ja nie wiem, co to jest. Boliwia, okej, to też miałem w głowie. Ale Meksyk wygrał. Jedziemy po prawej. Jest... Co jest? Um, no są kolory nawet ten. Flagi, bo myślałem tu o Ekwadorze. Bo Kolumbii. No tu jest żółta blacha. Nie widać nigdzie krzyża kolumbijskiego, ale tu jest dużo żółtych blach, więc to ma sens. Tylko właśnie nie wszystkie. Ale język pasuje, jest hiszpański. Czy się nie rozgrzałem, myślenie trochę zawodzi. No ale przeciwnik się pomylił i dostał cztery tysiące sto ponad. Żółta na środku. No Stany, Kanada, nie? No dobra, ma to sens i to jest koniec, G G. Teraz przeciwnik z U S A i rekordowo niskie, rekordowo niskie elo. To trzysta siedemdziesiąt. E, no mamy Indię. Mamy Shitkam, ten język. Oj, nie wiem gdzie. Nie umiem ich rozróżniać. Kiedyś się może nauczę, ale klikam w środek, bo nie wiem. No i przeciwnik jest bliżej z Bangladeszu.
Mm, żółte blachy. Taka architektura yy, właśnie z tych rejonów. No ale jak, jak jest kostka ułożona w taki zigzag, to Luksemburg odpada, bo Luksemburg i Holandia mają żółte blachy. Okej, on kliknął w stolicę i był bardzo blisko. Um, słońce mamy na południu, więc pewnie to będzie jakiś Meksyk. Te palmy. Te palmy to chyba jakoś tak i tak są. Jeśli dobrze pamiętam. Jeśli to jest Meksyk oczywiście, bo to nie musi być Meksyk. Mm, w sumie takie pola... Kurde, żeby to się teraz nie okazała Azja, nie? To <laughs> by było dobrze. Klikam to, nie zginę i tak. Nie mam nożnika. No i to była ta Azja. Ale nie było nic, żadnego słupa, nic, po prostu vibe. Okej, mamy Jo- Jordanię. Trzeba trochę spuszować przeciwnika. Czarne auto, żółte linie zewnętrzne, białe środkowe. E, blachy długie, białe, znaczy długie. Krótkie też są. cztery kilometry byłem od tego. Dobra, nie mogę przegrać, bo ja stracę za niego chyba z pięćdziesiąt elo. Jak on ma takie niskie. Eee, Okej. Długa antena. Długa antena, mamy rifty. Dałyby się blachy. Żebym wiedział, czy Albania, czy Czarnogóra, ale chyba po prostu to schedżuję. Klikam granicę, mam nadzieję, że przeciwnik nie wie. Nie wiedział i kliknięcie grani- granicy oddało i wygrałem. Zachowałem elo. Znów ten sam. On też stra... Ja dostałem jedno elo, on stracił jedno. Dużo się nie zmieniło. O kurde. Eee, no to Wyspy Owcze były z tym autem. Tylko jakiś taki dziwny... Dziwnie słaba jakość z przodu. A, może dlatego. No nie wiem, było auto z, z szynami, z lusterkami, no i tak to wyglądało po prostu, to... Wyspy Owcze po samym krajobrazie można rozpoznać.
U. Tu brazylijski są te sekcje takie, lampy nie kojarzę. Yy, Parana Pine. To drzewo takie, nie wiem jak mam je opisać. To bardzo szeroko idą te gałęzie i te liście są w takich, nie wiem, kulach. Tak są zebrane w takie kule, nie wiem. No ale się potocznie nazywa Parana Pine, bo głównie w regionie, który się nazywa Parana, się to trafia. A teraz mamy chyba Hongkong, ale chciałbym się upewnić. Bo jedziemy po lewej. No tak, dobra. Jedziemy po lewej, więc to musi być Hongkong. Bo z takim językiem, znaczy z takim podobnym jest też Japonia, co jeździ po lewej, tylko w, w Japonii jest niska kamera. To nie była niska kamera, więc... No i G G. To było szybkie. I znowu ten sam przeciwnik. E, podwójny chevron to bardzo często w Hiszpanii. Hiszpania używa no, chyba tylko podwójnych i poczwórnych. Pojedynczych się raczej nie trafia. No i zawsze to jest biała strzałka na niebieskim tle lub na czarnym tle. No, a przeciwnik dał Boliwię. Także już większość H P padła po pierwszej rundzie. Białe linie wszystkie, więc e, raczej to będzie jakaś Europa. No i taki też vibe. Klikałbym Włochy, ale no to tylko po vibe'ie. Widzę też tu jakąś... A, dobra, nie wiem, klikam po prostu, nie gadam. I to była Bułgaria. Ciekawe. Przeciwnik się jeszcze jakoś trzyma. Mm, nie ma przednich blach, to będzie Portoryko, jest biała kropka na górze tej anteny. Właśnie, jak jest antena z boku i jest taka biała kropka na górze, to Portoryko. Jakby jej nie było i ogólnie auto by miały blachy, to wtedy się patrzy na taką jedną szynę z lewej strony, bo wtedy to może być albo Guam, albo Mariany Północne. Ale to już teraz nie będę tego tłumaczył. Kolejny win. No, wreszcie ktoś inny. <laughs> Już mu się to chyba nie podoba, że mam tyle elo.
Dobra, mamy słońce na południu. A, także obstawiam tu jakieś Stany. To dość dziwne. Mm. Bo jest ta żółta linia na środku. Też są wykropkowane te słupki od znaków, to często też to jest w U S A. Jakoś tak bym klikał, to tylko po vibe'ie. Nic tu nie ma za bardzo. Nowa Szkocja, o kurde. No to ma jakiś sens. Eee, ta, ta kostka w takim kształcie to z Ekwadoru jest. Więc się w sumie nie zastanawiam. No taki kształt, ja nie opiszę tego, ale no, tak wygląda. Widziałem raz w Meksyku, ale to raz. No. Mm. Słońce na północy. Zaleciało mi tego jakoś Argentyną, bo jest tak bardzo, no bo może nie jakoś bardzo, no ale jest dość płasko. Białe linie przerywane na środku są w Argentynie. Ciągła, y, tylko ciągła jest żółta. Jest taki miks. E, I jak mi to leci? Jakoś tak mi to leci. Bo tu jakby nie jest jeszcze jakiś taki południowy klimat bardzo. Tu jest ciepło jeszcze. No i byłem blisko. Dobrą prowincję kliknąłem. Hmm. Co to jest? Nie bardzo wiem. W sensie, raczej to jest Peru, bo vibe, też słupki pomalowane na biało-czarno, te góry, czarne auto. Tylko pytanie, co tu mam kliknąć? No tu są jakieś informacje, tylko ja się nie znam. Eee, może bliżej Cusco przez te... A, no dobra, Lima. Chciałem bliżej Cusco przez te ceglane domy.
Jedziemy po lewej. Jest angielski. Nie ma Unii. Białe z przodu, z tyłu akurat nie widać żadnej, jest żółta z tyłu. Tylko trochę chyba bardziej na północ pójdę, bo takie góry... Mogę pójść odważniej w jakąś Szkocję jeszcze. Ale już dobra, niech będzie środek. No właśnie. Rosja. Mamy te pasy. Pasy na znaku biało-żółte przejścia dla pieszych. Um, ja nie wiem, jak mi to wajbuje. Jakoś tak. Ale żadnej mety tu nie mam. Mogę być też bardzo mocno w błędzie. Okej. Przeszło mi to przez myśl, ale nie klikałbym tam. To jest ryzykowne. Jedziemy po prawej. O... Dajcie info. Wydaje mi się, że to jest Brazylia, ale... Blacha z tym niebieskim paskiem na górze. Raczej brazylijska. Słup jest brazylijski. Kierunkowy jakiś coś. Chyba kliknę tak w środek. Nie chce mi się tego dłużej ciągnąć, jak tu i tak nie mam infa żadnego przydatnego. W sensie takiego, co ja bym mógł wykorzystać. A on w ogóle nie wiedział, że to Brazylia. I to jest koniec, to jest koniec. G G. No to co? Jak wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i suba. I widzimy się w kolejnych filmach. Siema.